Meeting you here, the night's alight with midnight cheer. I dust still, unsettled. I feel the plucking of our petals. I'm drawing circles, don't you know? Protect the seed that wants to go to a garden, part of the territory.
Do Dakaru jestem przygotowany najlepiej, jak to można było zrobić.
I never knew that I could feel this way. I fight for you. This kind of love happens every day. I fight for you.
I to są miejsca, gdzie były największe uderzenia.
I fight for you.
Było milion pułapek.
Be friendly, but cautious. You're gonna have to count your losses. Easily attracted, but dangerous to get distracted. I'm drawing circles, don't you know? Protect the seed that wants to go to a garden.
No i tak sobie się bawiłem dzisiaj parę godzin. Po prostu bawiłem się.
I'd fight for you. I never knew that I could feel this way. I'd fight for you. This kind of love happens every day. I'd fight for you.
I wjeżdża! Jedziemy razem z nim! O, będę mokry! Yeah! Tak jest!
Y Rafał Sonik habló muy bien de su digno rival, dijo que era un gran campeón y que iba a volver a ser el ganador. El destino hizo que fuera Sonik el ganador de la clasificación general.
Dzieci z Siemachy, dzieci z Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, moich przyjaciół i kibiców chciałbym serdecznie pozdrowić, bo zrobiłem co mogłem najlepszego, ale wy też, więc jesteśmy tu razem, razem zwyciężyliśmy. Największą moją satysfakcją w tym siódmym Dakarze jest to, że wygrałem nie tylko Dakar trudny, ale przede wszystkim Dakar uczciwy. To jest największa satysfakcja. Dedykuję to zwycięstwo w Dakarze wszystkim tym, którzy o Dakarze marzą, którzy chcieliby w Dakarze wysta- wystartować i którzy tym marzeniom się poświęcili do najwyższych poświęceń włącznie. To moja dedykacja.